To rzeczy generalne. A teraz takie akomodacje czy aktualizacje do nas, do was, czcigodni wierni. I o nas, i o was. Się tam gdzieś zobacz, gdzie jesteś. Mówione to, co bardzo mi słabo wychodzi, ale przez kwiatek. Tak. Co kraj to obyczaj. Co kraj to obyczaj. Dwóch robi to samo, nie jest to samo. Przykłady. Zanim pojechałem na misję, zanim znalazłem się w Sudanie, pół roku od listopada do marca byłem w Kenii, w Nairobi. Żeby taką mieć na lżejsze, nie wylądować od razu w buszu, tylko w cywilizowanej Afryce. W Nairobi jak przychodziło, znaczy zasada była po zmroku biały nie wychodzi, bo niebezpiecznie jest. W gazetach w Nairobi codziennie w zasadzie były komunikaty, że gdzieś białego zarżnęli. Na porządku dziennym. Tamte czasy, może się dzisiaj zmieniło, to był 2004 i 2005 rok. W związku z tym, jak przychodziło gdzieś nam na przykład być na jakimś święcie w jednym domu salezjańskim i trzeba było przejechać z domu inspektorialnego do szkoły na peryferiach Nairobi, zasada była taka jeżdżenia w nocy. Widzisz czerwone światło? Widzisz. Na skrzyżowaniu. No to jedź. Podjeżdżasz pod skrzyżowanie, oglądasz się w lewo, prawo, patrzysz ostrożnie i szpula, jedziesz. Dlaczego? Bo jeżeli się zatrzymasz na skrzyżowaniu w Nairobi, to były lata 2004-2005, więc może dzisiaj jest inaczej, to być może ci ktoś wlezie przez tylne drzwi. Po to, żeby cię łaskawie z samochodu wyprosić. Jak się nie dasz wyprosić, no to wypchnąć, czy żywego, czy martwego, to tam w zależności od okoliczności samochód zabrać. I przykład konkretny, byłem, chyba to było tamtego czasu, ksiądz, nasz ksiądz, profesor z, nie pamiętam jak się ten nasz tam, ale uczelnia salezjańska na Upper Hill, chyba na Upper Hill, w Nairobi wracał z posługą z pasterki, którą gdzieś tam odprawiał na peryferiach miasta, bodajże jak dobrze, bo to już ileś tam lat temu, ale przerzucili przez drogę taką belkę, kantówkę. No nie przejedziesz przez to samochodem, jak ma tam 10 na 10. Więc się zatrzymał, jak się zatrzymał, to zobaczył, że już nie może się wycofywać.
W związku z tym no, zatrzymał się, wyszedł z samochodu, no i od tamtego czasu można za niego mówić wieczne odpoczywanie racz mu dać Panie. Nie pamiętam, czy samochód odjechał, czy został. Także Boże Narodzenie, piękna śmierć, prawda, po pasterce. Czyli widzisz czerwone światło, jedziesz. Rozglądasz się w lewo, w prawo. Dlaczego Polacy, przynajmniej niektórzy kapłani, lubią Włochy? Między innymi też. Bo we Włoszech możesz przynajmniej dobrą szklaneczkę wina wypić i jechać. Ktoś z was we Włoszech był, małe lotnisko Ciampino i nie prywatne samochody, ale rejsowe autobusy, które dowożą do centrum miasta. Jak wjeżdżają z lotniska Ciampino w główną drogę, która tam odchodzi, to jest kierunek Neapolu, to jest znak stop i nikt na tym stopie się zasadniczo nie zatrzymuje. Kierowca się tylko tak ogląda w lewo i jedzie, szpula. Nikt z tego nie robi dramatu. Mieszkałem jakiś czas, chyba tak wczoraj mówiłem, we Włoszech było w Rzymie, mój brat przyjechał już po iluś tam latach, 13 latach życia w Anglii. Zobaczył, jak ja jeżdżę, no tak jak ten kierowca autobusu. Załamał ręce. Jak ty tak możesz? Przecież to grzech. W Rzymie nie. A Polska? Można tak?